Nazywam się Lidia Bogaczówna. Mam 63 lata. Przebywam w przytulnej teatralnej garderobie. Przemykam wzdłuż rzędów wieszaków. Uginają się one pod ciężarem wielobarwnych kostiumów. Garderobę otula miękkie światło zapalonej lampki. Podkreśla ono moje złote włosy, które zwykłam spinać w niski, elegancki kok. Czasami, gdy mówię o czymś tajemniczym, zbliżam się do kamery tak blisko, że widać tylko moje duże, niebieskie oczy, długie rzęsy podkreślone czarnym tuszem i wąski nos. Noszę białą, elegancką bluzkę z czarnym haftem. W uszach kołyszą się i połyskują srebrne kolczyki z perłami. Rozglądam się po pokoju, jak gdybym widziała w nim coś niewidzialnego.